Dzień dobry, witam na spacerze, kochani. Dzisiaj jeszcze ciepło, jeszcze pogoda, jeszcze słońce. Słuchajcie, przywiozłam Adę na angielski i stwierdziłam, że nie wracam do domu, tylko poczekam na nią. A że poczekam, to pospaceruję, słuchajcie, nie ma żadnych aut, oprócz mojego, nie ma żadnych samochodów, nie ma też drogi, tylko jakaś taka droga, zobaczcie, z ziemi i trawy. I słuchajcie, jest w miarę ciepło, więc tylko bez rękawnik, mam bluzę, w razie czego zarzucę kaptur. I tak sobie pomyślałam, że właśnie taka chwila dla mnie będzie dobra. Tam obok tych wszystkich drzew, tych krzewów, tych krzaków w ogóle, jest tak dużo wyrzuconych opon, że to się w głowie nie mieści. Ktoś sobie zrobił wysypisko śmieci właśnie na szczerym polu, właśnie przy, nie wiem, czy to czasem nie są te śliwki takie żółciutkie mirabelki. Zaczynają kwitnąć, więc bardzo ładnie to wygląda. Ja już dzisiaj jadąc do pracy widziałam, że przepięknie kwitną kwiaty. W ogóle całe krzewy są usłane kwiatami takimi białymi. Świetnie to wygląda. Podejdziemy jeszcze sobie bliżej, pokażę Wam. Słuchajcie, jakież tutaj się zrobiło wysypisko. Tu bardzo niedaleko jest E7, siódemka, więc słychać trochę samochody. Liczyłam na jakąś ciszę, że posłucham sobie ptaszków. No niekoniecznie. Słuchajcie, pogadamy trochę. Postaram się troszkę poodpowiadać na Wasze pytania, spostrzeżenia, jak również zarzuty. Mam nadzieję, że miary będę pamiętać. Powiem Wam szczerze, że totalnie się nie spodziewałam, że ludzie są tak skomplikowani, że ludzie są tak wredni, że ludzie są tacy wścibscy i tacy dogryzający. Fakt, ostatnio trochę więcej tego hejtu spływa na mój kanał, ale ja się tego spodziewałam, wiecie, jestem taka gruba, gruboskórna, że każdy komentarz przeczytam, trochę pomyślę, nie za długo, ale raczej nie nad tym, co ta osoba napisała, czyli w jakikolwiek sposób mnie obraziła, tylko co kieruje tą osobą, która to pisze. Pewnie chce sobie ulżyć. Myślę, że tak. Nawet jestem tego pewna, że poczuję się wtedy lepiej, poczuję się bardziej dowartościowana, bo wiadomo, że jeżeli są dwie osoby i jedna na drugą nakrzyczy, to ta osoba, która krzyczy, i czuję wyższość nad tą drugą osobą, czuję się, słuchajcie, dużo lepiej. Jej endorfiny, słuchajcie, i te emocje podskakują do góry i czuję się szczęśliwa. Bo po co? Po co mam sobie pomyśleć, jak mogę napisać? Nawyrzucam jej, że jest taka owaka, umie, nie umie, dorobiła się, nie dorobiła się i czuję się lepiej. Jeżeli to wami kieruje, nie ma problemu. Słuchajcie, ja jestem osobą, która bardzo dużo czasu spędza na internecie. Między innymi oglądam, obserwuję, komentuję, ale bardzo rzadko. I powiem wam szczerze, że ja się nigdy, ale to nigdy nie zniżyłam do tego poziomu, żeby komuś naubliżać. Nie zniżyłam się do poziomu, żeby kogoś obrazić lub wyrazić swoje zdanie w bardzo negatywnym stopniu wobec tej drugiej osoby. Nie jestem zwolennikiem krzywdzenia drugiej osoby, jestem osobą bardzo życzliwą. Rzadko kiedy, słuchajcie, nawet pomyślę sobie coś źle o drugiej osobie. A co dopiero napisać? Nie, dobra, bo wychodzi na to, że się żalę. Nie żalę się, kochani. Nie o to chodzi, słuchajcie. Otwierając kanał na YouTubie, liczyłam się z tym, że będzie różnie. Że będzie hejt, że będą osoby, które będą się śmiać, że będą osoby, które będą drwić i że będą osoby, które najzwyczajniej w świecie zazdroszczą. Wiecie, nie każdy ma siłę, możliwości i chęci i taką, wiecie, odwagę, żeby w ogóle coś nagrać i wrzucić na ten YouTube, Instagram, Facebook czy cokolwiek innego. Dla mnie jest to sposób na zarobienie dodatkowych pieniędzy, jest to dla mnie sposób na rozwój osobisty. W ten sposób łatwiej mi się rozmawia z ludźmi, więc uważam to dla mnie jako ogromny osobisty sukces. Dla Was to może być inny odbiór, totalnie inny. Myślicie sobie, nie wiem, co sobie myślicie, czasami piszecie, co sobie myślicie, ale dla Was to jest, słuchajcie, śmieszne, absurdalne, po co ona to robi, jak jej się chce, szkoda mi mojego czasu na takie dyrdy małe. No ale tak to jest, kochani. Jedni czują się w czymś lepiej, inni czują się w czymś innym. Jedni to będą robić, inni nie. Dla innych ta własna sfera prywatna jest bardzo ważna. W sumie jest takie powiedzenie: im mniej o tobie wiedzą, tym mniej cię znają i mniej cię skrzywdzą. I coś w tym jest, kochani. Bo jakbyście mnie nie znali, nie wiedzieli, co się u mnie dzieje, to byście mnie nie krzywdzili. No, ale wracając, kochani, bez względu na to, Co piszą? Robię to nadal. Słuchajcie, już od 4 lat jakoś tak ten mój słomiany zapał nie ustał. Nie wiem, ile potrwa czas na moim kanale, ile będę miała chęć, ochotę i pragnienie kontynuować tą moją przygodę z YouTube'em. Na razie nie widzę końca, czyli jest chęć, jest możliwość, jest pragnienie, jest to jakaś dodatkowa forma zarabiania pieniędzy jako moich dodatkowych tak zwanych oszczędności, to czemu nie? Fajnie, że w ogóle YouTube daje taką możliwość takim normalnym, zwykłym ludziom na taki rozwój osobisty, na formę pracy, bo można to nazwać oczywiście pracą. Słuchajcie, tak samo bardzo dużo komentarzy pojawiło się pod filmem z domem. Kupiliśmy dom, kupiliśmy połówkę bliźniaka w miejscowości obok Jędrzejowa i ten domek jest boski. Dla nas jest świetny, wymarzony. Ja jestem dumna z siebie i z mojego męża za to, że udało nam się stworzyć jakiś dobry, ale to bardzo dobry początek dla naszego dziecka. Dobry start w przyszłość, bez kredytu, bez jakiś tam, wiecie, nie startuje z zerem. Może sobie pozwolić na różne inne rzeczy, na które nie stać było mnie. Był też taki komentarz, że ustawiam dziecko pod siebie, że ustawiam, kontroluję jej życie i tak dalej. Słuchajcie, a co wy myślicie, że Agatka nic nie wiedziała na temat zakupu domu, mieszkania, nie wiedziała o moich planach? Przecież to są jej plany, które my dzięki naszym możliwościom spełniamy. Słuchajcie, przecież Agatka sama zapragnęła mieć dom, nie mieszkanie. Przecież Agatka sama podjęła decyzję, że nie chce mieszkać w Kielcach, tylko tutaj blisko. Nie jest to miejscowość obok naszej miejscowości. Słuchajcie, bo ja nie wiem, jak ta osoba, która napisała ten komentarz, odbiera to, że co ja chcę ją kontrolować. Kochani, ja mojej Agatki to nie kontroluję od 14 roku życia, od kiedy poszła do gimnazjum i podejmuje własne jakieś tam decyzje. Dziecko dorastając coraz bardziej oddala się od rodziców, coraz mniej potrzebuje jej naszej ingerencji i coraz bardziej usamodzielnia się. I co wy myślicie, że Agata by mi na to pozwoliła? Że ja będę jej dyktować warunki, co ma robić, jak ma żyć, z kim ma mieszkać? Nie, ona podejmuje sama te decyzje. Słuchajcie, i tak samo było z zakupem domu. Jeżeli żeśmy się decydowali na zakupienie czegokolwiek, to najpierw przedyskutowaliśmy w domu, co to ma być, czy to ma być mieszkanie, czy to ma być mieszkanie z rynku wtórnego, czy z pierwotnego, czy możemy sobie pozwolić i kupić od dewelopera budynek, który dopiero zaczyna się budować, więc potrwa jeszcze z 2 lata, kiedy będzie do odbioru. Czy to ma być domek, czy mamy go budować, kupić gołą działkę, czy kupić coś już takiego gotowego jak teraz. Jakie ona ma plany przyszłościowe, co chce robić, gdzie chce mieszkać, słuchajcie. To nie jest tak, że ja jej dyktuję warunki. Słuchajcie, o czym w ogóle mowa? Szczerze wam powiem, że pragnęłabym tego, żeby ktoś mi coś dał, wiecie, tak na start, że jeszcze dobrze nie wyszłam z domu i dostałam fantastyczny dom, jakieś mieszkanie, może być stare, albo działkę, kawałek pola. Dla mnie to byłby niesamowity kapitał w moją przyszłość. Więc nie mogę słuchać tych dyrdymałów, że darując coś dziecku, ja ją ograniczam w jakikolwiek sposób lub krzywdzę, bo to nie jest absolutnie krzywda. To jest niesamowity prezent, za który Agatka powinna podziękować i nas za to docenić. Więc nawet jeśli ona się zdecyduje, że nie chce tam mieszkać, chociaż chce, sama podjęła decyzję, że jej to pasuje, że bardzo chce właśnie coś takiego i że to jest jej azyl do życia, to przecież w każdej chwili może to sprzedać, w każdej chwili może zrezygnować. Słuchajcie, to nie jest tak, że my jej dajemy dom, bo ten dom w tym momencie się wykańcza. Mój mąż tam codziennie siedzi, pracuje, robi co może, żeby nie dostała domu z kluczami w samych murach, żeby jednak miała możliwość za te 2 lata się tam wprowadzić, usamodzielnić, żeby miała szansę pojechać na wakacje, żeby ten próg życiowy, który mamy w tym momencie, jej się nie zniżył przez to, że tylko się wyprowadzi. Bo wiadomo, że jeżeli będzie mieszkać sama, na przykład, daję taki przykład, bo na ten moment tak to wygląda, to z jedną pensją, słuchajcie, czy ona jest w stanie pozwolić sobie na kredyt mieszkaniowy, układać sobie życie od nowa? Czy ją będzie stać na wakacje? Czy ją będzie stać, słuchajcie, na jakieś plany życiowe, rozwijanie działalności gospodarczej, gdzie trzeba zainwestować w swój własny lokal, w cały sprzęt i matko, jak mi świeci, słuchajcie, to słonko. Tygodnie święta, kochani, 20 kwietnia, to też są moje imieniny.
Jakoś tak się w tym roku złożyło. W ogóle to ja jestem na takim etapie przygotowań wielkanocnych. Co mam na myśli? Słuchajcie, nagrywam jakieś tam ciekawe przepisy, które uważam, że warto przetestować przed Wielkanocą. Może się coś wykorzysta. Nagrałam też kilka ciekawych propozycji, jeżeli chodzi o stroiki. Mam nadzieję, że Wam się te filmy spodobają. Już powoli zachodzi, więc pora się zbierać. Kochani, jest za 15 piąta. Mam 15 minut, by odebrać Adusię, ale sam dojazd zajmie mi dosłownie 2 minutki. Więc jeszcze chwilę, jeszcze moment i zbieramy się. Znowu śmieci. Ja mam ostatnio fazę i fobię na tym punkcie. Słuchajcie, jak tylko się zrobiła wiosna, to tutaj na tej drodze, na tej drodze naszej, to tak dużo śmieci, słuchajcie, po jednej i po drugiej stronie, że aż w słońcu wszystko się świeciło. I to były przeważnie jakieś buteleczki po małpeczkach, po piwie. I już pomijam fakt, że ktoś to pije, ale wyrzuca za okno swojego auta, bo to ewidentnie było wyrzucone jadąc samochodem, tak jakby tego nie można było wrzucić do kosza u siebie w domu. Kochani, tak to tutaj wygląda. Zobaczcie, ile opon. Nie wiem, ktoś pozbywa się śmieci, za które i tak płaci, kochani, za które i tak płaci. Zobaczcie, co tu się dzieje, że jeszcze ktoś tego nie przyobserwował i się tym nie zajął. Przecież oponę można, nie wiem, nie znam się, ale chyba można oddać na wysokogabarytowe. I raz na 3 miesiące czy na pół roku zbierają takie rzeczy i bez problemu by te opony chyba zebrali. Nie mam pojęcia. A tak w ogóle tutaj, kochani, zaczynają kwitnąć te drzewka. Tak jak mówię wam, myślę, że to są właśnie mirabelki. Zaraz sobie podejdziemy, zobaczymy, jak ładnie kwitną. Zobaczcie, jak słodziutko. Zaraz będą kwitły. Już popuszczały pięknie pąki. No i co? Powoli wracamy. Jest godzina 17:30, więc za dosłownie 30 minut mam do odbioru Adusię. Nawdychałam się powietrza świeżego, nabrałam dystansu do siebie. Troszeczkę Wam też ponagrywałam swoich myśli w temacie naszej nowej inwestycji, którą zakupiliśmy niedawno, ale też myślenia i postrzegania tej całej sytuacji przez naszą córkę. I powiem Wam szczerze, dziwię się, naprawdę dziwię się, że ktoś jest w stanie coś takiego napisać. No ale cóż, jesteśmy tylko ludźmi, którzy naprawdę każdy jest inny i każdy ma inne postrzeganie świata, życia, mniej lub bardziej przyjaznym sobie, Polak Polakowi. No wiecie, jak jest.
Czas wracać, kochani. Już jestem w aucie. Co prawda nie dokończyłam chyba tam jakiegoś słowa mówiąc, opowiadając, ale słuchajcie, czy to ważne? Każdy ma swoją opinię na ten temat, na każdy temat. I tak naprawdę nigdy się wszyscy nie zgodzą. Już jeszcze nikt się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. Niech każdy żyje własnym, słuchajcie, życiem, niech każdy żyje własnymi przemyśleniami, wartościami. Słuchajcie, dla kogoś są ważne pieniądze, dla kogoś jest ważna miłość, dla kogoś jest ważny spokój. Dla mnie jest ważny, słuchajcie, spokój, święty spokój. Ale kochani, póki kanał jest na YouTubie, to tego spokoju takiego stuprocentowego nie będzie, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie miał coś więcej do powiedzenia niż ja. I dzięki temu, że YouTube nadal jest taką, wiecie, takim miejscem, gdzie można bezkarnie wypowiadać swoje słowa, obrażając innych. Aczkolwiek, słuchajcie, bo ostatnio ktoś mi zarzucił, że wiecie co, że ja usuwam komentarze. Na szczęście, słuchajcie, jest jakiś algorytm tego YouTube'a i jeżeli pojawiają się bardzo obraźliwe słowa wobec twórcy, to YouTube sam to, słuchajcie, blokuje i usuwa. Na szczęście. Ta bramka z Biedronki jest bardzo duża. Nawet nie spodziewałam się, słuchajcie, że to jest taka etatowa, duża bramka. Ma na pewno, kurczę, ze 3 metry szerokości. Nie wiem jak wysokości, ale bardzo dużo. Jak ja mam 1,65 m, a tu jeszcze sporo do góry. Super. Słuchajcie, na takie potrzeby domowe dla mojej córki idealna. Truskaweczki troszkę podskoczyły, fajnie. O, i cebulka powychodziła ładnie. Słuchajcie, sporo obornika też rozsypaliśmy, rozrzuciliśmy po tej ziemi, którą tutaj uprawiamy, więc wszystko będzie pięknie rosło na naturalnym nawozie. Idę zobaczyć jeszcze, jak tam mój rabarbar. Ja w ogóle kupiłam rabarbar w nasionach i zastanawiam się, czy właśnie nie zasadzić go w tym roku. Tak, wiecie, w doniczkach, żeby on mógł sobie urosnąć i zasadzić w innym miejscu, bo to miejsce no coś nie służy, nie idzie. U mojej teściowej to taki duży rabarbar, a z tego samego, słuchajcie, opakowania, bo ja jej dałam chyba, jej w sensie teściowej, dałam chyba, nie wiem, takie opakowanie, tam było 6 ziarenek i ona ma też ten sam rabarbar właśnie z tego samego pudełka i u niej pięknie, słuchajcie, pięknie rośnie, a u nas to jakoś tak niespecjalnie. A rabarbar już taki, kochani, już taki. I tutaj, i tutaj, i tu, i tu, i tu. Może coś z tego będzie. Troszeczkę tutaj wyplewię.
Taką małą motyczką. Delikatnie trzeba nawieść, może jaramili. No i będziemy czekać na rezultaty. No i oczywiście trzeba troszeczkę więcej wody, żeby ten rabarbar się zebrał. I po co robić paznokcie? Za chwilę będą, słuchajcie, plewienia. To te paznokcie będą takie, wiecie jakie. Takie niefajne, no chyba że rękawiczkami może trochę plewić. Zobaczymy.